Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl. Gra fabularna Miasto Mgły jest systemem opowiadającym o zwykłych ludziach z legendarnymi mocami, inspirowanymi superbohaterami, mitologią, legendami czy czymkolwiek innym sobie wymyślimy z wydarzeniami dziejącymi się w noirowym mieście. Zobaczmy, co ma sobą do zaoferowania zestaw startowy właśnie do tej gry. Oto w ten sposób wkraczamy do miasta mgły. Zwykli ludzie, legendarne moce, zestaw startowy. I już na pierwszy rzut oka widzimy bardzo komiksowy charakter tego RPG. Komiksowy, połączony trochę z stylem podobnym do gier Telltale Games, który również w pewien sposób chciałby oddać pewną komiksowość swoich produkcji. Więc piękna graficzka, która mówi nam, będzie epicko, będzie dramatycznie, będzie miasto. Nie widzę mgły na grafice. A może nie, tutaj trochę jest. Po bokach tylko więcej tego samego. Parę informacji Black Monk Games, Son of Oak Game Studios, a z tyłu dowiadujemy się, co na nas czeka w środku. Naucz się odgrywać w mieście zwykłych ludzi i legendarnych mocy. W mieście mgły mity i legendy rodzą się we współcześnie żyjących ludziach. Twardzi detektywi i przebiegli szefowie mafii posiadają mityczne moce rodem z sumeryjskiej sagi o Gilgameszu, mitologii greckiej, niemieckich baśni, Biblii, fidżyjskich legend oraz wielu innych źródeł i podań. Twoja ekipa wcieli się w zwykłych ludzi, którzy zyskali niezwykłe moce. Na drodze staną wam nie tylko złoczyńcy, ale też współcześni półbogowie i potwory. Spowijająca wszystko mistyczna mgła sprawia, że każdy, kto nie ma mocy, zapomina o tym, co magiczne. Czy odkryjecie kryjące się w mieście tajemnice? Miasto Mgły to gra fabularna w stylu filmowym, w której śledztwa, akcje i dramaty rozgrywają się w surowym świecie urban fantasy. Zawartość tego pudełka została zaprojektowana tak, by twoja drużyna mogła jak najszybciej rozpocząć zabawę przy możliwie najkrótszym przygotowaniu do gry, ucząc się zasad w trakcie rozgrywki. I już tutaj przyznaję szczerze, nie miałem jeszcze okazji grać w Miasto Mgły, nie miałem okazji sprawdzać tej mechaniki, ale mam nadzieję, że dzięki właśnie temu starterowi będzie możliwe to zmienić. Co znajdziemy w środku? W zestawie startowym znajdziesz broszurę dla graczy, wyjaśniającą krok po kroku najważniejsze zasady gry, które poznacie w czasie rozgrywki. Broszurę dla mistrzyń i mistrzów ceremonii, wyjaśniającą rolę MC i mistrza ceremonii i zawierającą szczegóły waszej pierwszej sprawy pod tytułem Rekiny biznesu. 5 gotowych przepięknie ilustrowanych kart postaci Baku, Detektyw Enkidu, Hiob, Lili Chow i Żelazny Hans oraz Tlaloc. 20 kart pomiaru służących do oznaczania m.in. statusów, wskazówek, punktów esencji i tym podobnych. Jedną kartę motywu ekipy, dwie kości sześciościenne, 7 map lokacji na dwóch dużych dwustronnych arkuszach w formacie 42 na 59,4 cm. 41 ilustrowanych żetonów postaci. Piękny Kod kreskowy. Więcej informacji, że to Black Monk wydaje w Polsce, a gra pochodzi od Son of Oak Game Studio. Pora zdjąć plombę i zobaczyć, co ma sobą do zaoferowania zestaw startowy do Miasta Mgły. Ściągamy karton. W środku karton. I przyznam szczerze, że już na pierwszy rzut oka dwie rzeczy rzucają się mi w twarz, mianowicie to, że to ewidentnie jak dla mnie bardziej wygląda jak gra planszowa niż cokolwiek innego i to, że już mi parę żetonów wypadło z opakowania. Przykra sprawa. I zobaczmy, co znajdziemy w środku tego wszystkiego. Jest tego całkiem sporo, wypakowane po brzegi, aż bym przyznał, że trochę ciężko mi to wyjąć bez rozerwania torebki strunowej. Po kolei. Nie mogę wyjąć wszystkiego naraz, bo po prostu jest to tak mocno upchane. I w ten oto sposób trochę wymieszała mi się kolejność i będę musiał nadrabiać. Więc odwróćmy i zobaczmy najpierw, co my tu tak naprawdę mamy. Miasto Mgły, zwykli ludzie, legendarne moce, Detektyw Enkidu. Więc mamy bardzo sympatyczny kartonik, który wydaje mi się, że jest kartą postaci Dzika, twardy detektyw, standardowe wyposażenie, 23 posterunek. Więc spójrzmy sobie najpierw właśnie na te karty postaci, które są bardzo flashy, bardzo mówiące. Tlalok, nie oceniaj mnie, okej? Po prostu moje szczęście, że ta twarz i ten urok narodziły się w tym bagnie, jakim jest nasza okolica. Tlalok. Bóg deszczu i piorunów. Gdziekolwiek jest woda, tam jestem ja. Nieoszlifowany diament, kombinator. Mamy więcej? Mamy Lily Chow. Zapomnij, to wszystko to jedno wielkie kłamstwo i zawsze nim było. Próbują mnie zmusić do powrotu do domu. Wysłali prywatnych detektywów, terapeutę, a nawet mojego najlepszego przyjaciela. Mój magiczny zielony kolos, naczelny mag, wyjątkowy starszy brat, zbuntowana nastolatka. Więc mamy tutaj różne motywy, które będą wykorzystywane. Boskie, bardziej komiksowe, Baku. Mieszkańcy tego miasta drzemią, śnią nawet na jawie. Chimera pożerająca sny, łowca potworów, koszmar potworów, dojo, pazur tygrysa. Mamy również Hioba, który spośród tych wszystkich postaci jest tą, która ewidentnie najbardziej tłumaczy, kim jest, dla mojej wiedzy na temat tego, kim jest Tlaloc, Lily Chow, Baku i inni. Hiob, myślisz, że wszystko już wykminiłeś, co, dzieciaku? Jesteś młody, na szczycie świata, nic nie może cię skrzywdzić, prawda? Bardzo ciekawa wariacja na temat legend biblijnych, legend chrześcijańskich. Niech to wszystko licho porwie, rozbić i spali. Człowiek z misją, autorytet ojca. Czy to wszystkie postacie? Wydaje mi się, że to wszystkie postacie. Spójrzmy sobie choćby na tego Hioba bardziej dokładnie. Posłuchaj, synu, co nieco wiem, jak to jest czuć się niezwyciężonym i wiem, że to wszystko na pokaz. Obaj wiemy, Obaj wiemy, że ukrywasz swój ból, więc może spuść trochę z tonu i opowiedz mi o tym, co straciłeś. Widzisz, kiedyś miałem wszystko, a potem oberwałem tak mocno, że myślałem, że już nigdy nie stanę na nogi. Straciłem, nieważne, chodzi o to, że jakoś się podniosłem, jakoś zawsze wstaję, bez względu na to, co mi zrobią. Rzecz w tym, żeby ból nie mówił ci, co masz robić, więc co powiesz? Myślisz, że możesz dla mnie spróbować coś zmienić? Bardzo charakterystyczne podejście do zestawu startowego, to muszę przyznać już na samym początku. Mechanika na ten moment mówi mi naprawdę mało. Mytos, logos, wiem bardzo mało o Mieście Mgły, ale trzeba przyznać, że jest to pewne ryzyko, bo różni się ten zestaw startowy od innych. Zerknijmy sobie jeszcze na mapki, które oferuje gra. Co ciekawe, nie ma tutaj heksów. Mamy dwie różne lokacje, wydaje mi się, nie, one są ze sobą połączone. Jedno jest wnętrze baru, a drugie to aleje. Przynajmniej tak, nie, one nie są ze sobą połączone. Mamy bar Rustiego i alejka. Z drugiej strony, oczywiście, że mamy z drugiej strony, nie marnujemy przestrzeni i mamy salę balową do wykorzystania w naszych gierkach. Druga mapa oferuje sobą takie rzeczy jak biuro ekipy, Melina, klasyczne miejsce spotkań, Melina. Sklep monopolowy, również klasyczne miejsce wydarzeń w noirowych, detektywistycznych, komiksowych opowieściach. Stare akwarium, które nie jest klasycznym miejscem spotkań. Również będziemy mieli dwie broszury, jedno dla mistrzyni ceremonii. Ciekawa graficzka, nie widziałem jej wcześniej. Mamy jakiegoś mafiozę i kobietę rekina. A agencja detektywistyczna Wszechwidzące Oko, ależ klimat tu się wylewa. Muszę przyznać, że mam wrażenie, że nie doceniłem Miasta Mgły pod względem klimatu, który sobą oferuje. Całe rozpisanie głębokości intrygi, to wydaje mi się, że trzeba przyznać już w tym momencie. Miasto Mgły może wydawać się, przynajmniej dla mnie przyznam, że wydawało się dosyć generycznym RPG-iem, ale ewidentnie ma na siebie pewien koncept i pomysł, który bardzo konkretnie realizuje w tym wszystkim. Mamy broszurkę dla graczy, więc oddzielne to i to, twoja ekipa, kim jest każda postać, a Hiob, Tlaloc i inni. Mamy rzut oka na kartę postaci. Mamy wszystko to, co jest potrzebne razem z proponowaną przygodą do wykorzystania z tymi postaciami. Oczywiście, żeby sięgnąć po więcej, trzeba sięgnąć po różnego rodzaju inne produkcje, jak na przykład podręcznik główny. Ale nie zmienia to faktu, że prezentuje się to doprawdy ciekawie, chociaż te wszystkie żetony, gruby karton, wypadają sobie po prostu, ale to jest tylko wypraska i wygląda na to, że wszystkie żetony wyglądają na kompletne. Biała łapa, kimkolwiek jesteś, jesteś słodkim kotkiem.
Wszystkie te żetony są do wykorzystania na naszych mapkach, więc gra daje nam dosyć dużą przestrzeń do zabawy rozlokowaniem postaci na mapie, bez heksów, więc wydaje się to dosyć płynnym konceptem odległości. Motyw ekipy, sekret, tożsamość. Wydaje mi się, że jest to wykonane z karty suchościeralnej, więc można ją wykorzystywać kilka razy. To jest zawsze bardzo przyjemna rzecz. Mogę się mylić, nie mam przy tym momencie suchościeralnego markera przy sobie, więc jest to ciężkie. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo przyjemny dodatek. Dwie kostki K6, bardzo oszczędnie, jak na mechanikę RPG. Jestem fanem oszczędnych mechanik, więc zobaczmy sobie, jak się rzuca tymi kostkami. To prawda dwie trójki, ale to dublet, zależnie od systemu, będą to rzeczy dobre lub złe. I złapmy sobie jeszcze, zerknijmy na karty pomiaru, które również wydają się suchościeralne, ale czy takie są? Nie dam sobie ręki uciąć. Karta pomiaru, karta pomiaru, karta pomiaru, czymkolwiek jest z tagami Miasto Mgły 2021. Z tej strony na pewno nie jest suchościeralna, na 100%. Chcę spojrzeć jeszcze raz na opis z tyłu, a propos właśnie tych rzeczy. Czy się mylę, czy się nie mylę. Karty pomiaru służące do oznaczenia m.in. statusu, wskazówek, punktów esencji i broszura, jedna karta motywu ekipy. Nie sprawdzę tego. Nie jestem w stanie tego w tym momencie sprawdzić. Nie zmienia to jednak faktu, że na pierwszy rzut oka Miasto Mgły robi wrażenie. Nie ma co do tego wątpliwości, że jest systemem, który wie, co chce zrobić i bardzo konsekwentnie do tego dąży. Możemy sięgać po najróżniejsze zwariowane motywy i bawić się nimi, jakkolwiek tylko sobie wymyślimy, jakkolwiek tylko zechcemy. Chcemy zagrać postacią biblijną? Zagramy postacią biblijną. Chcemy zagrać dziewczynką z zapalnikiem? Zagramy dziewczynką z zapalnikiem. Chcemy zagrać postacią inspirowaną naszym ulubionym superbohaterem? Zagramy naszym postacią inspirowaną naszym ulubionym superbohaterem, dodając jej na tyle twistu, żeby można było się odróżniać i zagrać coś absolutnie swojego. Robi wrażenie. Nie ma co do tego wątpliwości, że jest to zestaw, który chce być jakiś. A ja, moi drodzy, w ten oto sposób chętnie przetestuję w przyszłości, co będzie miało sobie do zaoferowania Miasto Mgły. Ja byłem Refur, to był kanał Narrator, wy natomiast zostaliście na chwilę i posłuchaliście. Do usłyszenia w następnym materiale.